Jesteśmy na żywo, także witam Was bardzo serdecznie na kolejnym naszym live'ie Inspiracja, Edukacja. sto dwunasty odcinek już mamy dzisiaj. Ja nazywam się Marzena Boguś i dbam o harmonijny rozwój konia i jeźdźca. I tak jak zawsze, jeżeli jesteś ze mną na żywo, daj proszę znać w komentarzu, przywitaj się, napisz, że jesteś, że oglądasz, żebym wiedziała, że te live'y się przydają. Dzisiejszy temat to, jakby to można było określić, określanie formy terapii, ale z głową. Określanie formy terapii, ale z głową, dlatego że jeżeli rzucimy wszystko naraz, to po pierwsze nie będziemy świadomi, co tak naprawdę zadziałało, ale również nie będzie to działało w sposób poprawny. Dlaczego? Dlatego, że niektóre formy terapii mogą znosić efekty innych form terapii. Tutaj znowu inspirujemy się książką, tak jak w ostatnich dniach, Urazu u koni, ich leczenie i rehabilitacja. I przeczytam fragment, fragment rozdziału na temat typowych miejsc urazów u koni. Jest tutaj napisane, że zachowanie przytomności jest najważniejszą sprawą w czasie wypadku, ale zachowanie przytomności, tutaj ja to dodam od siebie, jest również najważniejszą sprawą, jeżeli chodzi o dobór właśnie odpowiednich form leczenia oraz odpowiednich form terapii. A więc ten przytomny umysł jest bardzo, bardzo ważny. Właśnie, następnie po wypadku należy głęboko odetchnąć. Należy głęboko odetchnąć, bo niestety występuje tendencja do gwałtownego pośpiechu z użyciem wszystkich dostępnych środków leczenia w szalonych próbach doprowadzenia do natychmiastowego wyzdrowienia. To tak niestety nie działa, że im więcej środków zastosujemy, tym szybszy będzie powrót do zdrowia. Niestety nie taka jest jakby właściwość używania czy łączenia różnych form terapii, czy wszystkich form terapii dostępnych na rynku. Niestety takie podejście tylko pogarsza problem. Jeden lek odwraca działanie innego, a nadmierne leczenie nie daje możliwości prawidłowego przebiegu naturalnego gojenia się. Przedawkowanie leków może być przyczyną różnych skutków ubocznych. Należy spojrzeć racjonalnie i bez emocji, uzyskać rozpoznanie, obliczyć przypuszczalny czas potrzebny do wyzdrowienia i wybrać najlepsze dostępne urządzenie, zacząć działać, ale wybrać najlepsze w, dla danego przypadku, tak? A więc nie każde jedno możliwe, ale najlepsze w danym momencie. No właśnie, i jeśli na przykład uda nam się doprowadzić do wyzdrowienia szybciej niż, niż założyliśmy, niż obliczyliśmy ten powrót do zdrowia, tym lepiej oczywiście dla konia i tym tylko należy się cieszyć. Natomiast, no właśnie, tym będzie to większa, większa korzyść.
I teraz jakby krótko, jako wprowadzenie do przyszłotygodniowych live'ów, chciałabym opowiedzieć tylko o tym, czy znowu przeczytać fragment już następnego rozdziału, że żadna terapia nie może być skuteczna, jeżeli nie uzyska się przedtem dokładnej diagnozy. Więc znowu bardzo ważne jest zachowanie przytomności umysłu, bardzo ważne jest postawienie odpowiedniej diagnozy i odpowiednio do tej diagnozy dobranie urządzeń terapeutycznych. Czy, czy to będą urządzenia terapeutyczne, czy to będą odpowiednie leki, czy to będą inne, dajmy na to manualne formy terapii. To wszystko jest bardzo ważne, żeby odpowiednio to właśnie dobrać. Często zdarza się tak właśnie, że jeżeli stosujemy dużo różnych rzeczy, tak, tutaj gdzieś wprowadzimy, dajmy na to ochraniacze magnetyczne, jeżeli to jest kontuzja nogi. Oprócz tego wprowadzimy jeszcze jakieś glinki chłodzące, grzejące, w zależności od tego, jaki jest, jaka jest przyczyna, jaki jest problem. Dodatkowo jeszcze dołożymy jakieś, nie wiem, ultradźwięki, lasery, coś tam. Nie będziemy świadomi, co tak naprawdę zadziałało. I może się też okazać tak, że właśnie te efekty znoszące terapii mogą doprowadzić do tego, że zamiast skrócić czas leczenia, wydłużą go. A więc koń będzie leczony dłuższy czas niż byłoby to, gdybyśmy zdecydowali się na jedną, ewentualnie dwie uzupełniające się formy jakieś tam leczenia. Więc warto to mieć na uwadze, warto o tym pamiętać i nie rzucać wszystkiego naraz, żeby nie, jakby nie stłamsić, nie, nie, nie za bardzo obciążyć organizmu, organizmu konia. No właśnie, i po uzyskaniu diagnozy, tej właściwej, tak, diagnozy, bo musimy wiedzieć, jaki jest problem i gdzie ten problem jest, żeby odpowiednio zadziałać. Więc po uzyskaniu diagnozy lekarz weterynarii powinien zdecydować, jaki sposób leczenia z różnych dostępnych form terapii będzie właściwy przy takiej uzyskanej diagnozie. Istnieje bardzo duży wybór, tak, sposobów leczenia, to już ustaliliśmy, obejmujący urządzenia terapeutyczne, masaż, terapię wodną i ćwiczenia lecznicze. I odpowiedni wybór z poszczególnych dostępnych urządzeń do na przykład elektroterapii nie będzie tu jakby w książce przedstawiony szczegółowo. Powiemy sobie właśnie o tym wszystkim, o tym, jak to wszystko działa, jak dobierać ewentualne metody terapii do poszczególnych urazów. Powiemy sobie tak pokrótce w przyszłym tygodniu, po weekendzie. Dzisiaj, tak jak mówiłam, widzimy się wcześniej, dlatego że wcześniej będę musiała wyjść z domu. Dzisiejszy live nie będzie długi. Na dzisiejszym live'ie nie będziemy widzieć się długo, dlatego że też czas mnie troszeczkę goni, ale tak jak powiedziałam, od poniedziałku do piątku codziennie, więc dzisiaj również w okolicach tej godziny siódmej, tak jak było zapowiedziane. I teraz jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o ćwiczenia lecznicze. Jeżeli chodzi o ćwiczenia lecznicze, to na rynku pojawiła się bardzo fajna książka polecana przez fizjoterapeutów, przez masażystów, przez znane osobistości jeździeckie.
Książka pięćdziesiąt pięć ćwiczeń korekcyjnych dla koni. Jest to zbiór prostych ćwiczeń, tutaj też chciałabym Was zainspirować tą książką. Jest to zbiór prostych ćwiczeń do wykonania, jeżeli chodzi o konie na różnym poziomie zaawansowania, tak? I na konie, które wracają do zdrowia, które, które muszą być rehabilitowane, żeby ten powrót do zdrowia jakby przebiegał sprawniej. Ale oprócz tego, że te ćwiczenia są tutaj zawarte, to jest zawarte mnóstwo informacji właśnie na temat, na temat rehabilitacji, na temat powrotu do zdrowia. Przeczytam Wam opis z tyłu książki, z okładki. Opis wykonany, czy omówienie <laughs> wykonane przez Marię Soroko. To bardzo praktyczne kompendium ćwiczeń dla koni, które wymagają rehabilitacji, poprawy sprawności i wydolności lub urozmaicenia codziennego treningu. Kolorowe fotografie, rysunki i schematy, a także wskazówki dla jeźdźców i trenerów ułatwiają zrozumienie zasadności stosowania konkretnych ćwiczeń odpowiednich do problemu ruchowego konia z punktu widzenia jego biomechaniki oraz układu mięśniowego, więc bardzo, bardzo wartościowa wiedza. Każdy jeździec lub trener w łatwy sposób może dobrać właściwe ćwiczenia w zależności od problemów zdrowotnych i innych potrzeb konia. Polecam tę książkę również fizjoterapeutom i masażystom koni, dla których będzie doskonałą pomocą w opracowaniu zaleceń treningowych dla koni będących w treningu sportowym, rekreacyjnym lub, lub rehabilitacyjnym. Więc tak jak mówię, oprócz zbioru ćwiczeń, bardzo przydatnego, bardzo korzystnego zbioru ćwiczeń, to jest mnóstwo informacji dodatkowych, które na temat biomechaniki, na temat leczenia, które, które z całą pewnością przydadzą się nie tylko trenerom, nie tylko masażystom, fizjoterapeutom, ale również jeźdźcom i właścicielom koni, żeby tą wiedzę poszerzać, bo jak wiemy, chcemy osiągnąć harmonię z koniem, chcemy jak najlepiej z nim współdziałać, współpracować i im więcej wiedzy tak naprawdę, tym lepiej, tak? Tym lepiej będziemy się dogadywać i tym lepiej będziemy współpracować właśnie. Także tyle na dzisiaj. Dzisiejszy live króciutki, ale widzimy się już w poniedziałek. W poniedziałek będziemy sobie omawiać różne, różne urazy i formy terapii, które możemy w tym momencie zastosować. A więc do zobaczenia w poniedziałek. Życzę Wam miłego weekendu, życzę odpoczynku od pracy, od szkoły i jak najwięcej czasu spędzonego w stajni. Także do zobaczenia w poniedziałek. Dzięki dzisiaj za uwagę i życzę Wam miłego dnia.